Kongres Perły Samorządu to miejsce, w czasie którego rozmawiamy o wyzwaniach związanych z energetyką, edukacją, transportem, budowaniem odpowiedzialności społecznej, kontaktów z mieszkańcami, ale tak naprawdę w samorządzie na wszystko trzeba w pewnym momencie znaleźć pieniądze. Pieniądze są najistotniejsze i teraz właśnie w naszym studiu, w studiu Dziennika Gazety Prawnej na Perłach Samorządu o pieniądzach porozmawiamy. A moim gościem jest Mariusz Gołaszewski, prezes zarządu Aesco Group. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Brał pan udział w panelu dyskusyjnym Finanse do reformy. Wy współpracujecie z samorządami też. No i właśnie, po pierwsze, zdanie finanse do reformy brzmi trochę jak ostrzeżenie dla samorządowców, dlatego że przez ostatnie lata było tyle reform finansów samorządowych, że zginęła ta rzecz, która jest najważniejsza, stabilność. I to dosyć mocno wybrzmiewało też z waszej dyskusji, prawda?
Tak jest. Może lepszy tytuł byłby Finanse do naprawy, bo niewątpliwie zwłaszcza system dochodowy samorządów został mocno popsuty w ostatnich latach, poprzez zwłaszcza Polski Ład. I samorządy utraciły to, co cenią najbardziej, możliwość planowania wieloletniego. I to było związane z wielką niepewnością.
Bo istotą było zaburzenie stabilności, tak? To znaczy nie było wiadomo, ile będziemy mieli pieniędzy, a potem też nie było wiadomo, jak będzie wyglądała ewentualna dotacja, wsparcie.
Dokładnie. Jedna grupa samorządów, zwłaszcza miejskich, dużych miast na prawach powiatu, była zaskakiwana dużymi ubytkami, które wcześniej ciężko było przewidzieć. A pamiętajmy, że planowanie, czy procesy inwestycyjne, na które trzeba pieniędzy i za które to cenimy wszystkich włodarzy, tak naprawdę, jeżeli o nich myślimy, one zajmują wiele lat, one wymagają wieloletniego planowania. I jeżeli po tych kilku latach moje dochody spadają, ja de facto nie mam pieniędzy albo żeby zaciągnąć kredyt, bo do tego potrzebuję zdolności kredytowej, albo obsługiwać nawet stary, ale też nie mam z czego nawet zapłacić faktur, które wtedy spływają.
Albo obsługiwać ten stary, czy tam zrolować.
Ta niepewność zwłaszcza wybrzmiała w tych większych miastach. Dla odmiany w mniejszych miejscowościach system rekompensat uruchomiony w 2022-2023 roku zadziałał w drugą stronę. Znaczy te miasta, te miejscowości, były to głównie gminy wiejskie, często były zaskakiwane ilością środków do dyspozycji.
No i tylko był problem z racjonalnym wydawaniem z drugiej strony, prawda?
Co do racjonalności, ja jestem przekonany, że w końcu wydane na to, co jest potrzeba, ale chwilę trzeba było pomyśleć, jak te pieniądze wydać, a nie zawsze się to udawało w roku budżetowym, w którym otrzymali te pieniądze.
A jak pan myśli, mamy szereg pomysłów, które leżą na stole. W gruncie rzeczy dyskusja dotyczy tego, w jaki sposób ustabilizować i bardziej zwiększyć przewidywalność systemu, to znaczy powiązać go z jakimś źródłem przychodów. Jak według pana ten system powinien wyglądać? Część samorządowców zwraca uwagę na to, że Obawia się takich gier o pity, walki o rozgrywek administracyjnych, też o to, gdzie kto się rozliczy, konkurencji takiej zabójczej trochę.
To już jest, no bo jak widzimy często, zwłaszcza w okresie tam marcowo-kwietniowym, włodarze różnych miast zachęcają mieszkańców, żeby się rozliczały w miejscu zamieszkania, bo to problem polega na tym, że ludzie się przeprowadzają do dużych, zwłaszcza ośrodków, ale ten domicyl podatkowy zostaje w miejscowości gdzieś tam rodzinnej.
Tak.
Parę tygodni temu pojawiła się na stole propozycja Ministerstwa Finansów, na razie wstępna, zmiany systemu dochodowego. Tam główny nacisk tej propozycji kładzie się na dochody własne i to bardzo dobrze, ale dochody własne oparte na podstawach do opodatkowania, niezależne od formy opodatkowania, które wybiera dany mieszkaniec, dany płatnik PIT-u. I to jest jakby zmiana bardzo jakościowa. Są oczywiście zastrzeżenia co do wstępnej prognozy, ile tych pieniędzy samorządy więcej mogłyby dostać. Głosy są takie, że to jest ciągle za mało pieniędzy w systemie i samorządy niewątpliwie będą dążyć do tego w dyskusji, żeby ta pula środków została przydzielona jeszcze większa. Tam pojawiły się takie rewolucyjne dość na dzień dzisiejszy zapisy, żeby zrezygnować z systemu dzisiejszego subwencyjnego, a żeby liczyć potrzeby finansowe samorządów i od nich uzależniać przyznanie subwencji. Cały system będzie zupełnie nowy.
To jest tak swoją drogą, ja muszę panu powiedzieć, że tak jak ten pomysł, żeby odejść od wiązania pieniędzy dla samorządów z konkretnymi podatkami, a powiązania ich z podstawą tego opodatkowania, to jest pomysł no, fantastyczny w tym sensie, że on jest rewolucyjny, dlatego że pozwala robić wszystkie możliwe rewolucje na poziomie centralnym, jeżeli chodzi o system podatkowy, a z drugiej strony zostawia przewidywalność samorządowcom.
Dokładnie.
To tak, to badanie potrzeb samorządowych. Ja mam wrażenie, że to może być otwarcie puszki Pandory, bo jak ktoś jest kreatywny, to takie potrzeby będzie w stanie przedstawić, a z drugiej strony
To raczej będą obiektywne wskaźniki, na które samorządy w momencie wyliczania nie będą miały wpływu, bo to byłoby za łatwe do rozegrania, tak?
no...
Tak jak dzisiaj niektóre samorządy próbują rozegrać trochę subwencję oświatową, bo ona ma pewnego rodzaju wskaźniki. Ja słyszałem o gminach wiejskich, które nie chcą stać się miastami, dlatego, że, a mogłyby, dlatego że w gminach wiejskich ten wskaźnik subwencji oświatowej jest delikatnie wyższy. Tak samorządy próbują rozegrać, ale to nie jest w dużym stopniu możliwe.
A jak rozmawiacie z samorządami? Jeszcze dwa pytania mam, bo jakby samorządy bardzo często narzekają na to, że sposób, w który powiązane są transfery z konkretnymi wydatkami, bardzo mocno im paraliżuje ręce. I to jest coś, co uniemożliwia prowadzenie efektywnej polityki dostosowanej do lokalnych potrzeb. To wraca, prawda?
Dokładnie to. To znaczy w ostatnich latach dominował system dotacyjny. Rząd rozdawał samorządom pieniądze na to, co uważał, że powinni wydać.
Na coś konkretnego, tak.
Ale główna teza samorządności, jakby główna idea samorządności polega na tym samo. To znaczy ja sam też decyduję, na co wydawać. Żeby decydować, ja muszę mieć środki własne, co do których zapewnię jakby takie przeznaczenia, jakie jest najbardziej właściwe na tym terenie lokalnym, którym zarządzam. I nie dotacje, czyli środki znaczone na konkretne inwestycje, tylko wypracowywanie nadwyżek budżetowych, które służą finansowaniu inwestycji, takich inwestycji, które wybierają samorządy na swoim terenie.
I ostatnia sprawa. Dużo jest narzędzi, mechanizmów, dzięki którym można pozyskiwać finansowanie, ale też zmienił się świat w ciągu ostatnich paru lat. Znaczy pieniądze przestały być za darmo w jakimś sensie, prawda? Znaczy i chyba zaczynamy się powoli godzić coraz bardziej z tym, że pieniądze kosztują. To dla firm technologicznych jest problem, to dla części systemów finansowych jest problem. Co to oznacza dla samorządów i na ile samorządy wykorzystują te narzędzia, które mogłyby wykorzystać do tego, żeby siebie finansować, jak pan sądzi?
Oczywiście pieniądze kosztują. Samorządy korzystają uzupełniająco z kredytów, z obligacji komunalnych, z pożyczek. One są oprocentowane na poziomie WIBOR-u plus minus 1% też w zależności od jakości finansowej samorządu. Natomiast i one kosztują. Natomiast musimy zauważyć, że często one finansują część inwestycji tylko, którą my nazywamy wkładem własnym. Większa część środków na daną inwestycję pochodzi z zewnątrz, ma formę dotacyjną, zwłaszcza dotacji unijnych. I jeżeli w ten sposób policzymy, ile ta inwestycja mnie kosztuje, to się okazuje, że te koszty finansowe porównane do całości inwestycji nie są tak blokujące. Ja namawiam samorządy często do robienia takich analiz, żeby nie skupiać się tylko na samym koszcie, ale porównawczo do inwestycji, którą udało się zrealizować, zwłaszcza jeżeli mi się udało ją zrealizować taniej, bo wcześniej, nawet jeżeli zaciągnąłem kredyt, dzisiaj płacę odsetki, to poprzez inflację dzisiaj te inwestycje są dużo droższe. Jak ja to zrobiłem kilka lat temu, to zyskałem na też braku wzrostu tych cen po drodze.
Tak. Mariusz Gołaszewski, prezes zarządu Aesco Group. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Uczestnik panelu dyskusyjnego Finanse do reformy na Kongresie Perły Samorządu w Gdyni, w której teraz jesteśmy w studiu Dziennika Gazety Prawnej.